Siemanko, siemanko i znowu charity shopy. Dzisiaj jesteśmy w Newcastle nad morzem. Także dzisiaj popatrzymy, co tutaj mamy. Zaczynamy takiego sklepiku. No i wchodzimy. Nie byliśmy tutaj jeszcze nigdy. Pierwszy raz go w ogóle widzimy. Spróbujemy, zobaczymy, co tu jest. Ok. Ua, fajny, fajny. Dużo staroci jest. Fajna taca, Texas.
Fajne, znaczy fajne do tego.
O, no, Patrz, jaki to piękny zak.
Irish coffee. No, bardzo ładne.
Ale to jakiejś firmy jest zrobione chyba. To nas niekoniecznie exciting, ale... Czekaj, no patrzymy, wszędzie się to wchodzi, bo to jest dom przerobiony na charity shop. Takie drobiazgi. Dużo ciuszków. Magiczne angielskie kapelusze. Puzzle po 2 funty.
Puzelki.
Aha, po 2 funciaki są tylko. Dobra. Są takie rzeczy. Jest radyjko. Gra to trochę uciekniemy stąd. Shelby Winnie the Pooh Classic Story Cupboard. Ale świetny zestaw książeczek. Madzia, idę do drugiego pomieszczenia. O, proszę. Jest fajnie, spoko. Dziecięce rzeczy, ciuchy. Rakiety do tenisa, proszę bardzo. Wilson. Nie ma problemu. Dźwig, rolki. Nic dla nas, jak na tą chwilę. Ale odpuszczam plecak, bo jest bardzo sztywny, się okazuje. No, pierwszy charitek zaliczony. Plecak był spoko, ale kurde, trochę strasznie sztywny, dziwny dostęp do środka. Był taki niewygodny bardzo, wiesz? Pewnie dlatego ktoś go oddał. Dla dzieciaków do szkoły się bardziej chyba nadawał. Na holiday to musimy mieć jakiś taki bardziej chyba ten, nie? Holiday, na wakacje, Simon, kurwa. Dobra. O, następny We Charity Shop. Proszę bardzo, wchodzimy. Wchodzimy. Mam nadzieję, że jest otwarty. Taki fajny wózek, klasyk. No.
O, proszę. Jesteśmy. Monopoly. Ultimate Banking, proszę. Bezcenne. Gry. Różne. O, to ja lubię takie.
Simon?
O, chłopina z fajką, fajny, no. <laughs> Figurka. No. Coca-Cola, to jest młynek do pieprzu czy coś. Mhm. Naleśnikownica jest. Do cytryny kiedyś szukałem, pamiętam tego, kurde. Tyle czasu. Mhm. Mhm.
Jak ci podoba? Kochanie, mam wróciła.
No właśnie. Ładny ten szal nawet, no. Zabawki. Ciuszki dziecięce, zabawki. Poduszki. Kołdry. Fajna porcelana taka. Ładna. Dobra.
Czy to masz punkcika?
Nie wiem, zobaczę zaraz, tak? Patrz.
Wziąłem. Idziemy dalej, nie?
Mogę to założyć?
Myszek.
To jest ciekawe.
No to jest przed kominek, nie? Żeby, wiesz, to się przed kominek stawia, żeby tak ciepło nie buchało.
Tak?
Mhm.
Nie, chyba.
Tak, to się stawia, tak.
Rozpraszacz do kominka to jest taki, nie widziałem.
Ale piękne to jest.
Mama, chcę rudą perukę.
Weź. Bardzo ci proszę.
Trochę się brzydzę ją założyć po prostu.
Kartki?
O, jakie fajne, jak ładnie ubrane one są. Ale jakie one są ten.
Ale Brutusek by kochał.
Oni tu już wieżaczki mają w ciągu tygodniu, bo tam jest łóżeczko.
No.
No.
Ale jak one fajne są, a są takie ozdobne bardziej, nie?
No. No.
Ale świetny, zobacz. Ja. No, a tego na 360 nie mieliśmy do kolekcji. Pyk, płyta w bardzo ładnym stanie jest, bo patrzyliśmy. Idziemy za do samochodu i idziemy w miasto. Ale mieliśmy fuksa, udało się nam zaparkować tutaj, co?
Tak. O, to są te niemieckie.
Tu jest, to jest luks sklepik, ale tu już są ceny. Tu już jest, że tak powiem, przesort, też dużo wydrapanych.
To są niemieckie kolekcjonerskie figurki te tutaj.
Tak.
Ale w takim wymiarze, takiej wielkiej jeszcze nigdy nie widziałam.
Ładne są, nie? Ale czekaj, tutaj w ogóle, patrz jaki rower jest w ogóle.
Widziałam.
A wiesz, że ja taki miałem rower, jak byłem dzieciakiem?
O!
Mam zdjęcia nawet, chyba gdzieś znajdę, to wstawię. On hold. Jezus, tam się alarm wyje komuś. Hello! Aha. Komisowe. Piękne rzeczy. Stary syfon. The Cream Irish Whiskey Shamrock. No to jest taki sklep już naprawdę z klasą, nie? Mhm. Kieliszki, syfony, do lodu. Fajny staw do baru. Mhm. Piękny dekanter. No i tu są już ceny takie po 30 parę, 40 funiaczków. Trochę płyt. Piękne te szklane kule. Będę polował chyba na takie. Szklane kule są fajne, podobały mi się, zawsze mi się podobały. A to starutkie są. No. Tu takie piękne figureczki są. Trochę sreberek. Bardzo ładny ten wzór, ten taki.
To są te holenderskie figurki, co ja mam całą kolekcję w Polsce.
Mhm. No właśnie. Fajne rzeczy są.
To jest twoje piórko takie, co chciałeś.
Mhm. Fajne.
Ale w jakim stanie, zobacz, ani rysy na nim nie ma.
Ładne jest, no. Stareńkie, nie?
No. Piękne rzeczy.
Ten rower jest fajny.
Lowrider.
Idziemy dalej, nie?
Tak.
Thank you very much.
Thank you. Leci nagrywanko. Co my tu mamy? To jest zwykły charitek. Takie ładne kaczki. Bardzo ładne, nie?
Tak. Też im się spocił the counter.
<laughs> No nam też. No taki fajny z dzióbkiem jest, z tym w ogóle, z uszkiem jest.
No, ciekawy.
To jest do wody, nie? Dobra, wejdź tu. Hello. No i wparowaliśmy do kolejnego charity shopu. Słuchajcie, to taki charitek w stylu standardowym, czyli po prostu sklep działający na cele dobroczynne, zbierający pieniądze. Ludzie przynoszą różne rzeczy, jak to w tych charity shopach bywa. I można sobie coś tam znaleźć, jeżeli ktoś lubi, tak jak ja. No, kolekcjonerska dusza, co jest czasami przekleństwem, bo graciarnia się później w domu robi, ale otaczamy się różnymi fajnymi rzeczami, które kupujemy naprawdę za grosze czasami, więc no działamy.
Dobra. Wyglądające jak obiekt. Fajny.
Tak a propos, w tym sklepie za chwilę znajdę kulę taką, jak widziałem w poprzednim sklepie, w którym byliśmy.
To jeszcze jak kanon.
To był co prawda antykwariat, bardzo drogi i takie kule gdzieś tam można było kupić po około 40 funtów, może 50 nawet.
Zajebiste. To jest podstawka.
Tutaj taką podobną kulę, natomiast też ze szkockiego kryształu znajdę za chwilę za funtów 10.
Chyba do niego. Jakiś taki kaleczny to.
No i oczywiście ta kula jest już u mnie na półce.
Bo tak to ja na pewno bym wylał z niego coś.
Bardzo fajna.
Porcelanka. Szklana kula. Piękna.
No i tutaj już tą kulę widać, zobaczcie. Cutlass Crystal to jest marka szkocka. Oni się w tym specjalizują, robią tylko i wyłącznie właśnie takie przyciski do papieru kryształowe. Bajera jak dla mnie. Podoba mi się. Zaraz ją namierzę. Na razie ją minąłem, ale będzie moja. Kupujemy kulę.
Can you have that thing? That.
Yeah! Mamy kulę. Mamy kulę za dychę. Trochę droga, ale ona kosztuje 75 funtów normalnie. To jest szkocki. A obok w sklepie właśnie podziwialiśmy takie kule. Jeszcze chyba wejdę zobaczyć, po ile są w tym antykwariacie te kule.
Czy będziemy wracać?
Mhm.
Dobrze, bo to już nic więcej ciekawego nie ma takiego.
Tak? Ja tylko obejdę w koło. Weź zapłać zbliżeniowo moim tym karteluszkiem. Have you?
I have it in my bag.
My wallet, okay.
Thank you very much, ladies.
Thank you.
Have a lovely day. Bye.
Bye. <clears throat> Brawo. Kto by się spodziewał oryginalną szkocki przycisk do papieru, które na stronie są po 75 funtów. Za dyszkę. Proszę bardzo. Chlebki. Proszę, jakie ładne. Coś tu pachnie zdradliwie, będę głodny za chwilę.
Kupili chlebek, jakbyś nie upiekł chlebek.
Tak. Dobra, idziemy dalej. Tam chyba jeszcze coś jest, czy nie?
Gdzie?
Chociaż nie, więcej nie, nie?
O co ci chodzi? Nie, kochani, no jest ten duży, co kupiliśmy.
Caritków nie ma więcej.
No jak nie?
Tak?
A ten co kupiliśmy
A, ten wielki taki, no, dobra. To tam idziemy, no. Dobra. Newcastle, pełne słońce, kurde, nie? Urobek oprócz chusty, którą Madzia znalazła. Kryształowa kula, Caithness, glas szkocka i gra. Także było fajnie. Dajcie suba, nie zapomnijcie i dzwona. Obserwujcie. Cześć.